Witam w następnym odcinku na naszym kanale A I M. Bez rękawiczki. On nie poznaje tej ręki. Jakbym tak w rękawiczce go pogłaskał. Jest nauczony do rękawiczek, bo jak go czasem gołą ręką tak pogłaszczę teraz zimą, to no widać. <laughs> Aż mu zimno. Tutaj no, o krok od śmierci. Królik, o którym yy, wspomina... Nie, nie wspominałem, co mu się przydarzyło. Co tak patrzysz, co? <laughs> Już idź do środka. Oj. On wszystko zje. Yy, tak więc ten królik jest bardzo strachliwy. Spróbuję. Kurczę, się boję aż, żeby mi to nie odkopnął zaraz się. Hop. O. Wystarczy go tak dotknąć, to jak widać, albo nie widać, może zaraz przybliżę. Ej, ale teraz się odwrócił. Zresztą drugie oko tre, też troszkę. Łzy mu ciekną tam. No pokaż, o. O, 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 pięknie. Brawo. No, takie coś się dzieje. No, odwróć się na drugą stronę. Nie syp tu na mnie. Odwrócisz się na... Dobra, tak czy inaczej, no, cieknie mu. Tam miał jeszcze... Jeszcze miał taką kulę. Troszkę może ją widać, jakby się tak popatrzało na niego. Ale teraz przedtem była o wiele większa, była wyciskana, prawie pół szklanki ropy było. Ropy. <laughs> Normalnie. Diesel by pięć kilometrów przejechał na tym, cośmy tam wycisnęli. Nie, dobra. Ale żarty na bok. Samiczka. Ona czasem warczy, czasem nie. Taka jest. No, dzisiaj jest taka jakaś... Ta... No boi się, ale żeby warczyć, to nie słyszałem jeszcze, żeby ona warczyła. A ty co? To są samice, to, bo tam są samce dwa. To to w ogóle jakieś nieciekawe robi. Ty. Ile ty ich tam zrobiłaś? Są Co ci jest? Ona jest taka jakaś gruba. Dostaje to co inne, ale ona jest jakaś taka... No ona w sumie jest typowo taka też, to może dlatego tak się wydaje. Ale ma tu taką bulwę widać. No. Białoruda samica. Młoda, młodziuchna, ona jeszcze nie będzie kotna. Ta to jest wariatka. Nawet tam nie wkładam ręki. Chodź tu, pokaż się jakoś ładnie. No chodź. Ona też bardzo płochliwa, bo ona, kto pamięta, była przełożona stąd. Tam miała większą klatkę, tam się ręką nie sięgło, to ona sobie tam poleciała i tam siedziała. A teraz ma mniejszą klatkę i jest narażona na dotyk, no więc wiadomo, że się boi. Tak. O dziwo. Już by doskoczyła tu do krawędzi, gdzie ja pukam normalnie. No. Prawą, prawą nogą mocniej. Jeszcze raz. No, widać? Widać. Jakaś taka jest. Ta też się taka zrobiła, nie wiem czemu. A tutaj słynny bąbel uciekinier z października tamtego roku. Może jeszcze ktoś pamięta. Tutaj, no, on mi czasem nie pozwoli zamknąć. Trzeba go tak lekko w główkę. To młody samiec też jest nowozelandzki, czyli ten mięsny. Ja za tą rasą jakoś nie przepadam. To jest tutaj też jest nowozelandzka, tylko ta jest chyba wymieszana, mi się wydaje, bo ona jest taka większa. Ale może taka jest też nie. I tutaj też jest ten nowozelandzki. Ja sobie piję. Czasem lubię sobie siano, nie? Tę tarkę też może.
O. Wyłączyć. Tutaj jest siano. To lubię czasem. Słomę też w sumie, ale już weźmy to siano. Tutaj mamy w ogóle tego pełno nazbierano. I lubię czasem. Dobra, jednak wezmę tą latarkę, bo ciemno. A, ona już to wzięła, dobra. To damy tej. A, ona zboże. Ten to nie weźmie. Ty weźmiesz? Takim czasem włożę. Ona to sobie później wytargnie. Nie wiem, tej nigdy nie wkładałem. Ej. No. Bierze, bierze. Mm, tak. No, tej też nigdy nie wkładałem, ale nawet nie będę próbował, bo nie wiadomo, co ona jeszcze odwali. Takie krótkie. Ten to raczej weźmie. Aha, <laughs> jak odstrzeliło. Dobra, to tu wezmę słomę. Słomę, proszę. To będzie zdrowy piesek. No zobaczcie. <laughs> Zdrowy królik. Dalej. Proszę, dosięgniesz tu? Może? Proszę bardzo. Ale on tego tak nie, on tylko to bierze i właściwie nic z tym nie robi, więc... Co, zjesz to? No nie zjadł. Lata dalej. To jeszcze to? To siano, nie. Dobra, myślę, że ona słomę wzięła ze ściółki. No to siano sobie jest tu z paśnika, to tak. Spróbuję cię pogłaskać. No, ojej, jak się wystraszyło. Sianko jest. Kurczę. Myślałem, że na mnie leci. Nie ten królik, chociaż ona jest do tego zdolna. E, to się tu pojawiła przy krawędzi, co to się stało? No, bo oślepi. Właśnie odcinek tak troszkę znikąd. Ale postanowiłem, że jak jest już luty, to trzeba by zobaczyć, co u królików. W lutym planuję najwięcej trzy odcinki z królików. To jest jeden z nich.
Zboże ma. Ta też ma zboże, siano ma, tam widzę. Ona jest fajna, taka szynszylowata. Obie to są mamy i ta do góry, ta na dole. No chodź, jak byłem tam, to ty byłaś tu, teraz będzie na odwrót. Zobaczcie. Jaka samiczka. Naturalne światło damy. Chociaż tutaj światła naturalnego właściwie nie ma. Co ty tam robisz? Liży się? Chyba. Teraz. Chodź tu. Tu. Chodź. Przyjdziesz? Nie przyjdziesz. A, teraz ona jesianko. Ajajaj. Zapomniałem, że ona tak leci, ta klatka. I nie cieknie. Powinny ciec takie butelki. Jak jest takie palnięcie, ale widocznie. Nie no, nie leci to dobrze. Tak, oczywiście jest lepiej, ale już się wystraszyłem. Hmm, niby nie. No, odpiję. No i na koniec powracamy do Zenka. <laughs> Nie na koniec, bo jeszcze małe. Maluchy. Małe króliczki. Yy, yy, w tym filmie o... Co pokazywałem te gry na płycie. To miały być komentarze udostępnione, ale coś tam YouTube pomieszał, no i... No nie ma komentarzy, więc... Piszcie pod byle którym filmem, ok? Tylko takim dosyć <laughs> Najlepiej pod tym, jak będą komentarze, ale jeszcze lepiej by było pod tym shortem o Q and A. Jak tutaj nie będzie komentarzy. Jeszcze kiedyś się go łapało i się posadzało. Jak raczej nikt już nie pamięta. A to był piąty odcinek z życia królika. I serii, która pokazuje, jak się tutaj u tego królika żyje. U tego. No i w piątym odcinku właśnie to był odcinek specjalny z muzyką, gdzie tutaj miał zrobiony mały wybieg z desek różnych, różnego typu i sobie biegał, chodził. Może kiedyś opowiem jego historię. On ma ciekawą historię. Ten królik w sensie. Ale to jeszcze.
Szuka najlepszego kąska. Zobaczcie. On ten paśnik kiedyś zarwie. No, ten taki smutny. Silny. A ten to jego przeciwieństwo całkowite, bo je cały czas. Ten prawie nic nie je, zobaczcie. Eee, tu. No nie wiem. Pić. No niby coś tam pije, ale ile tu? Ile? Nie, dobra, tutaj jest tak samo, ale jak zobaczymy samicę. Tylko nie wiem, kiedy one miały zapełniane. Bo tam ma tak mało, a tam to miała dużo, to może to nie miała. Miała dużo wczoraj, to yy, miała dużo przedwczoraj, bo to na wieczór napełniamy. A wczoraj jeszcze miała dużo, więc nie było lane. I dopiła to. Z tym też się lubię czasem pobawić. Co? On nigdy tego chleba nie jadł? Tam widać, leży. Niepotrzebnie mu jest dawany, jak on tego nie je. Dobra, chodźmy w końcu do królów, królików, tych naszych ulubieńców, czyli do małych królików. Tylko jeszcze bym chciał... Nie, dobra. Dobra, chodźmy, chodźmy. Chlew. To miejsce życia małych królików. Który tam tak tupie? Hmm. No, który to? Ten pewnie w tym tłumie któryś. To by on wcześniej walnął jakiegoś wspólnika niż w te, yy, niż w podłoże, ale może mu się uda. Jak tam z wodą? Macie wodę? Nie pij tam teraz, okej? Cześć. Macie wodę, czy nie macie? Ej. No prawie nie mają. Wodę można dolać zawsze. Się ręka chwieje, ajaj. Zrobię tak prawą. No bo jest. No prawa jest lepsza. Proszę, proszę, pijcie. Co tak świszczy wiatr? Czy nie widzę, ile one tam mają już. Dobra, starczy wam tyle. Ale zaraz wszystko się zgubi. No nie wszystkie, ale kilka przyszło zobaczyć. No zobaczcie. <laughs> Wszystkie cztery. Cztery? Trzy właściwie chcą pić.
Wejdźmy na drugie podium obserwacyjne, czyli tu powinien stać. Kurczę. Ten to jaki tam tupie któryś czarno-szary. <laughs> Ten biały jak patrzy. Hmm? No boją się, no ale bez przesady. Ile one już tu są, ile miały odwiedzin? A cały czas się boją. Odwiedzin. W sensie, no, przychodzę do nich ja. Inni przychodzą. Biały pije. No to co widzę, że już prawie nic nie macie do jedzenia, ale to będzie. Jeszcze troszkę musicie poczekać. Spróbuję, spróbuję coś zrobić. O kurczę. Balans. Jak w Fergusonie. Trzeba się zap... Yy, trzeba się zaprzeć i pociągnąć. Ten co tam siedzi? Cześć. Ile wy tam macie? Co wy tam macie? Siana napchałem? No sio. Ej, no ten się nie boi, jakiś odważny. Niektóry to by już uciekł. Dotknę? Też nie by. Niektóry to już jak petarda wystartował. Białe piją? Cześć. Większość tam. No nie patrz tak. No zobaczmy. Przyszedł fajny. Ani się nie boi. O, no, ładny króliczek. Czarniuchny. Biały, czarny przyszedł. O, to znowu ty? Czy ktoś inny? Ciężko je odróżnić trochę. To trzeba uważać. One na dwa fronty chcą ze mną iść. Co się stało? Rękę wyciągnąłem tylko. Cześć, cześć. Ujo. Dobra. Nie będę wam tu przeszkadzał.
Oj, oj, konewko. Do zobaczenia, króliczki.